Hejka, Nastka, dzisiaj gramy w horror, ale nie wiem, jak to powiedzieć, o czym w ogóle on będzie, bo on jest na nakładce trochę taki skomplikowany. Yy, no to wchodzimy tutaj. O! O, wy też wchodzicie. Proszę wchodzić. Wchodzić tu, wchodzić tu. Wchodzić tu! Ej, ja się boję, że tu będzie ktoś nas gonił. Bo tak jest dużo razy właśnie w horrorach. Zaczyna się. <gasps> Widzieliście to? Co to jest? Hm? Co to za pięćset? Mogę być potworem? Uuu, ale nie kupuję. A ona siedzi z tym baconem? A ja siedzę sama. Oni w trójkę. Ja też chcę. To jest po angielsku, więc... Czy ja tutaj będę coś mówić? E -e. No to dla lew. Damy radę, przejdziemy to. Zależy. To zależy. Ej, a co teraz mamy tu robić? Ej, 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 ty! Ala! Trzymaj się ze mną, boję się. Ala, chodź. Hej. Czemu ona tak... Ala. Ona ciągle mówi hej przez y. No hej, hej, Ala. Ej, a czemu my musimy iść tu? Ej, dobra. Co to jest? A ja mówię, the art is smell like... O, jakieś patyki tu są. Ostre. Dajcie patyka, dajcie patyka. A ja skaczę. Dajcie patyka, dajcie patyka, dajcie patyka. Dajcie patyka, dajcie patyka, dajcie patyka. O, musimy to bić, o moć. O moć. A moć. A moć. A moć. A moć. A masz. A masz. A masz. Teraz to a masz, a masz, a masz. Pobity i teraz chyba to, tak? O. Bijemy, bijemy! Klikamy ile sił. Klikamy ile sił, klikamy ile sił.
Jej! Udało nam się. Teraz dajcie nam tam wejść! Ym. O, to jest jakieś przedszkole czy co? Ej, to jest chyba jakaś sala zabaw. Mhm. Nie, jak w innym pokoju będzie więcej może takich szczegółów, że to jest sala zabaw, to musicie dać tutaj pod tym filmem jedenaście milionów łapeczek w górę. Hehe. A co to jest za kłódka? A czemu ja biorę te rzeczy? O, to jest super książka! <laughs> Ojeju. A w co ja w ogóle tak zbieram? Hmm. Po co mi to jest potrzebne? Teraz to wezmę. Mm, Muszę to jakoś tutaj. Mm-mm. Teraz to... Smoczek? Ktoś zostawił tu smoczek? O, tu jakiś plecak. Plecak. I jeszcze tu coś takiego dziwnego. I tu... To jest jakiś zestaw mały. Okej. Jeszcze to... <gasps> O właśnie! Ja to podejrzewam! Ej, ktoś coś puka tam! Ej, dobra! A ja nie wiedziałam, że coś tak będzie pukać. Hmm. Dor, otwórzcie te drzwi może. Ej, nie! Ona mówi, że ona otworzy. Nie! Nie! Nie otwieraj! Patrzcie. Nie, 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 nie. Ej. Nie otwieraj! Ej, ja się... Ale właśnie, żeby otworzyć, trzeba mieć klucz. No co mi miś wyskakuje? Nie chcę misia. Ale bym chciała za darmo, żeby się przytulić, bo się boję. Yy, co my teraz musimy tutaj? O, mam klucz. Jej, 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 jej. Mam klucz, mam klucz. No i co teraz? Mm. Brudno tu i brzydko.
<clears throat> Co to jest? To wygląda jak przedszkole. Czemu, po co komuś nóż? W przedszkolu chyba nie ma noży. Uff. Ej, mogę pomalować? Trochę, trochę taka podrysk. Nóż! Mer. Nóż, co tu? Patrzcie, gram w klasę. Hop, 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 hop. Co to za obrazek? On też jest podejrzany. Hmm. Co tu jeszcze jest podejrzanego? Ten obraz? Ej no, ej no, serio. To jest podejrzane. Ej, po co komuś taki wielki łuk? Nie jestem mega zdziwiona. Mnie ciekawi tablica. No właśnie, ej, tablica jest chyba... A to? <clears throat> Telewizja jest podejrzana, co? W ogóle. I jeszcze... To co jest za obrazek? Ej, czy mogę już? No. Kiedy przejdziemy dalej? Coś zauważyła. Co to jest? A! Pełno pająków! A! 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 Wchodzę na stół! Nie jedzcie mnie! A macie! A macie! Biję pod stołem pająka, a on mnie nie je. Eh, ty, ty jeden! Ty jeden! Nie kończ mnie! Tylko... A masz! A masz! A masz! A, a masz! A masz! Nie ze mną się nie zadziera! A macie! A macie wy jedne ohydne paskudy! A macie! A mać! Wchodzę na stół, bo się ja się boję. To jest... To jest... To fuj! Ech. Ile kosztuje latarka? Mm. A to? Lewy przycisk. Ej, czemu ja to trzymam?
Ej. A masz. A macie, a macie! A macie ze swoje. Szukamy klucza. Gdzie jest? Znalazłaś? Ktoś znalazł może klucz? <gasps> O! Dobra, to jest plac zabaw. To jest naprawdę już plac zabaw, czyli dajecie... Ej, mogę tu się pohuśtać. Jej! Chodźcie ze mną. O, a jak fajnie. Ej, mega. Ej, dobra, chcę się tu serio pobawić. Mm, piłeczka, huśtawka, klocki. Tutaj są. Tylko... Okej, idziemy. Cii, tu jest krew! Oj. O, jakie słodkie. O, tutaj idziemy, tu. A tu zjeżdżamy do kuleczek. Trampolina. Ej, ja serio skaczę, patrzcie. Nic nie robię. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Co ona coś zauważyła? A ja nic nie widzę. Ja nic nie zauważyłam. Nic tu nie ma. Co to jest? Kto ty jesteś? Ej, co to za diabolina? O fuj! Co ona ma za zęby? I co to za oczy? Ej, i w ogóle czemu my z nią rozmawiamy? Co my? My z takimi dziwakami rozmawiamy? Mi mama nie pozwalała z takimi <laughs> dziwakami. Co to jest? I my nią mamy bić? Okej. Bijemy cię, a masz! Ty jesteś yy, brzydka. I to tro, nie trochę. A masz, ty dziwolągu. Stop, wybijcie, a ja idę zjechać. Hop, do kuleczek. Ui. Teraz nie mogę tu wejść. Dobra, tędy. Tędy też nie mogę, krew. Ej, no to jak ja mam wejść? Ej, po zjeżdżalni też? Może jakoś tak. Nie. No to może tak jakoś. Znowu ona? Ej! Ona je... Ona zna jakieś sztuczki czy co?
Przecież zabiliśmy nią. Co się tu dzieje? Za bardzo nie kumam. Przed chwilą co nią zabiliśmy. I w ogóle czemu ona umie latać? Przeraża mnie ta pani. A kogo by nie przerażała? O, to dawaj, dawaj, dawaj. Muszę tam wejść na górę. No muszę. Czy da się jakoś? <clears throat> Nie da się. A ta siedzi w kulkach. O matko, ona strzela kulkami. Ej, tego ja nie wiedziałam, nie mogę tędy wejść. Mm-mm. To może po zjeżdżalni się da? Jej, da się. Ui. Dmuchaniec? Ui, ui, ui. Ała, oberwałam! Tego dziwoląga. Ui. Ej, ja się... Ej, ten dziwoląg mnie nie obchodzi. Bo jest dziwolągiem, a mnie dziwolągi nie obchodzą. Hmm. Czy idę sobie poskakać? Jump, jump, jump. Ej, czy mogę zrobić emotkę? Za długo ta emotka? Oła, to bolało. Ała, też bolało. Hej. Czy mogę ci zrobić emotkę? Hehe. Ała. Oberwała. Znowu. Co mnie bije? Zostaw mnie. Okej. Chodź, Ala. Tu ci mogę pokazać coś. Ała! Znowu oberwałam. Jak ona mnie bije? Ty jedna dziewczyno. To moje kulki. I mogę się w nich kąpać. Ala, pozdrowisz mnie? Nie, Ala. Ja już, słuchajcie, nie pozdrawiam, a każdy mnie pyta, czy pozdrowia. Ale ja już nie pozdrawiam. Pozdrawiam, ale już nie. Hmm. Ej, w ogóle to jest fajne. Takie coś dużo razy widzę. To jest przerażające, kiedy my stąd wyjdziemy. To mnie już naprawdę przeraża. Dobra, tutaj.
Może tutaj się możemy jakoś powygłupiać. Ui! Bo teraz akurat to... Aha, oberwałam. Ona ma kupiony szpagat? Jak ty zrobiłaś taki szpagat? Wow! Bardzo fajnie. Tylko trochę mi się to nudzi. <laughs> Brawo! Ała, znowu oberwała. Brawo! A ja jej klaszczę, nie wiem. Brawo. Dobra, chodź już, bo ona nas cały czas pije. Mm-mm. To mnie wkurza. No, ja ci będę klaskać. Brawo! Brawo! Pokonaj złego nauczyciela. To jest nauczyciel? Nie wygląda tak. Ach, ach, ach. Ta dziewczyna. Chętnie bym ją zabiła, bo przez nią walnęła mnie kulką z basenu. A to bolało. A masz. A, a masz. Bijemy cię, bijemy cię. Zginęłaś! Teraz musimy szukać kluczu, ale to trochę może potrwać, bo klucz... Bo to jest trochę duże miejsce. Masz klucz. Co sobie tańczyć? Fajna koszulka. Dzięki. Dzięki. Ma klucz jej, bo ja bym i tak go nie szukała. Open. Dawaj, otwieraj, bo ja jestem ciekawa, co tam jest. O, bijemy to, bijemy to, bijemy to, bijemy to. Bijemy, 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 bijemy.
Jest. No dzięki, że mam fajną koszuleczkę. Co to za miejsce? Ej. Brawo. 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 A ty co bijesz? Co się tu dzieje? Nie bij nas. Właśnie. Co to? Co to za potwory? Ej. Co się tu dzieje? Ej. Ej. Oni naprawdę mają dobre bronie. Ci. Ci dwojga. Tamci chyba mieli najsłabsze, a ci chyba średnie. Ej, co to jest? Ja nie chcę być takim czymś. Oj. Joj, joj. Co to za dziwiadło? O nie, bijemy, bijemy, bijemy. A ja się boję bić. Łe. Ja tu będę płakać, a jak ktoś do mnie podejdzie, to go tak będę biła. No, każdy się mnie boi. A ty mnie nie bij. A masz, masz, masz. Dobra, idziemy ich bić. A macie! Zostawcie moich kolegów i koleżanki. I ale tym bardziej. Ona jest fajną dziewczyną. I co my teraz z nimi się będziemy bić? A potem z nimi, o nie, ale ci są silniejsi. O matko. A macie, a macie. Wy jedni... Ach, głupcy. No, a macie, nie poddajemy się. A macie, a macie. Ja w ogóle tutaj nikogo nie biję. A masz, a masz, a masz, a masz. Goni mnie. Spider-Man.
Kto do mnie podejdzie? Ej, ale ja się martwię o nich, bo oni... Ja nie chcę, żeby oni mi umarli. Co bijesz nią? Zostaw nią! Ej, no zostaw nią! Nie bij, ona jest fajna. Ach, no. Zabici? Zabici! Teraz nimi. Oni są najsilniejsi. Ale damy radę. Jesteśmy silni i silniejsi od nich. I przejdziemy to i nic nas nie powstrzyma. A macie, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Ała, on mnie walnął za dziesięć. A masz, ała, ała, auć, auć, ała, ała, pije, pije, pije mnie, pije mnie. Auć, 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 aaaa! Ej, uciekać od nich! To są dziwadła! Auć, auć. Uff, nic do mnie nie przychodzi. Ja muszę sobie życie naładować. Ala, chodź tu, Ala, chodź. Jeden już zabity. Ala. O, uważajmy. Dobra, idziemy się bić. Ach, ach. Ała. A masz. Jeszcze tylko ty. Patrzcie, wygramy to! Dawać, dawać! Tak! Bijemy ich! Co mnie to, że mam mało życia? Woo! Zabiliśmy! Jej! Wygraliśmy! Eee, Makarena. Whee! Wow, wow, wow. Wygraliśmy! Co się dzieje? Czemu jestem w tak... Ja śpię? Nie mogę... Nie mogę nic robić. To jeszcze nie koniec?
Patrzcie, ci... Bacon nie przeszedł. Umarł. Patrzcie, Ala przyszła ten, ja, Sigma, ta jakaś Vivi i ta Sofa. No to dajcie dużo łapeczek w górę, subskrypcję, bo przyszliśmy już. No i jak zwykle widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!